You're alright, but I'm here, darling, to enjoy the party. Don't get too excited, 'cause that's all you'll get from me. Hey, yeah, I think you're cute.
Kurwa mać!
A gdzie ma... Czuję, że będzie nagrywają. Daj im piłę.
Autografy później.
Na świece są świeczki. Kurwa, to będzie przeżycie. Kurwa, jak nie wiem co.
Cześć Łukasz. A masz jakieś fajne bluzy? Nagrałem Martynę w staniku i majtkach.
A ja z Ewcią pozdrawiamy wszystkich z Warszawy, z którymi będziemy się lepiej bawić niż u
Ja pierdolę! Ja po prostu nie wiem, co się dzieje.
Do wody, kurwa!
Wiktor, gdzie schowałeś gitarę?
Karbownik jest pedałem, o.
Kubek nalej wódki. Pozdrawiam serdecznie Daniela Chudzika, który właśnie zgonuje w namiocie. Jesteś cipą.
Dawaj, Misza. No dobra. Może iść. Dobra, to bierz następną, jak...
150 by się zdało.
Widzicie czy nie?
Jest tego warta, nic się nie zmieniło.
Wszyscy są? Wszyscy będą?